Co wiemy? Exalt is not a country with any territory in the Arctic Circle. Ha, nie wiedziałem, że coś tego typu może być. Interesujące.
Intel decrypted.
To zobaczmy.
Possible Exalt base locations narrowed.
Czyli nie Rosja. Powoli się zbliżamy. Visit the Grey Market. Czy coś mógłbym się pozbyć? To... Nie. To. To. Wszystko damage można się pozbyć. I Exalty. O, muszę szybko.
Things are heating up out there. We're tracking multiple unidentified targets.
Particle Cannon. Póki pamiętam, View Soldiers. Wuler, chodź tu. Cost nie, nie customize, loadout. Particle Cannon. Bardzo proszę, ile to zadaje? 9, 11, 15, 17. No. I jeszcze Robinson. Trzeba być mną, żeby kupić, przez 5 misji nie korzystać. Jak tam... O, mogę coś zrobić w ogóle. Mogę Sectopol Autopsy, co mi daje? Advanced Construction Project. Znaczy, że wszystko szybciej buduje. Teraz co tam? I Guided Fusion Lancer. Dum, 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 dum.
Contact detected.
Kolejny. A dobra, to jest ten ważny Overseer. Jeżeli się uda mi go zestrzelić, oczywiście. Muszę po prostu więcej Firestormu zbudować. Najlepiej, jeżeli się pozbędę Ravenów i zbuduję same Firestormy i zacznę je rozprowadzać po całym globie.
Engaging bogey.
I te by mi się trzy przydały. Dasz radę, wierzę w ciebie. Cholera.
Contact lost.
Potrzebuję więcej Firestormów. O, zaraz Ishi wrócił. Rimshot też, zatem... Silabs. Damy Ishiego. Tu.
When selecting a specific jet within the hangar, you can choose to modify its current weapon loadout to best serve our needs.
Tak. Tak. Teraz poproszę kolejny Firestorm.
Tak, niestety. To będzie trochę bolało. Fusion Lance. O! Zbudujmy dwa. O. I EMP Cannon na razie nie. UFO tracking, coupling. <laughs> To. Sectoid Corps. O. To potrzebuje Cyberdisk Wreck. No dobra, poweźmy sobie trochę po parę. To potrzebuje floatery. Scan.
Contact detected.
O, więcej. Tak jeszcze nie mam w kolejnych Firestormów, więc czekamy. Tam, o ile pamiętam, poznam Etherelów.
We're in pursuit.
Track, aim, wszystko.
Contact lost.
Ech. Cholera. Dobra, teraz gdzie to możemy wysłać? Hangar. Czwórkę. W ogóle gdzieś jeszcze nie mamy? Nie mamy w South... Aha. To jeszcze trochę nie mamy. Transfer do South America. Co to mi daje? Blaster Launcher. Czy to jest dla heavych? Any navigation safeguard capable of navigating. Nie mam pojęcia, czy to jest dla żołnierzy, czy... Zobaczmy. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Blaster Launcher to chyba to. UFO Flight Computer to będzie raczej do statków. Czy mogę jakiś research? Nie, nie ma. No skoro nie ma, to poproszę pieniądzory.
Incoming transmission.
While certain aspects of your performance were deemed acceptable, we expect more from you, Commander.
Cicho tam.
We remain confident in your ability to improve the effectiveness of future XCOM operations.
Covert. Nic.
But this sentiment could change if your efforts continue to prove Inadequate.
Się sprawdzi później. Tak, nikt nie uciekł, więc zamknij się.
Remember, we will be watching.
Advanced Flight. To jest Large Angel Army z tego. Aha, to mogę sobie usprawnić, czemu nie. Potrzebuję dużo weapon fragments. Improved, więcej weapon fragments. Wow, to szybko wylatuje.
We're certainly keeping the boys down in the foundry busy. I'll let them know you've got another project ready for them.
No dobra.
Aircraft transfer complete.
Du, du, du. Czy mogę zbudować więcej Firestormów? Zaraz. Hangar. Już lease ship. A, mogę kolejnego. No tak. Firestorm. Boom. Czy mogę jeszcze kolejne tytany zbudować? Mogę. To jeszcze trzy wtedy. Dalej. Potrzebowałbym... Co bym potrzebował? To nie, nie. Alloy Cannon. To jest dla moich, tak? To musiałem, gdybym wiedział, ile to. A dobra, to kupię jedno. Zobaczmy. New Soldiers. Gdzie jest cel? I loadout. Plasma Rifle zadaje 6,8, to 8,10. No to faktycznie warto. Kogo byłoby jeszcze warto? Rimshot i Junk albo te. Nie, bo oni będą byli heavy, więc. Ile zadaje heavy? Nie to. O, ile to zadaje? 80, 14, 16, czyli mimo wszystko im się bardziej to opłaca. No to jeszcze jedno zbuduję. Gdzie to było? Dum, dum, dum. Nie. Oślepłem znowu. Jest Alloy Cannon. Czy mogę Plasma Pistol? Nie, to już ma za mało. Nawet nie będzie mnie chyba stać na, ledwo stać na kolejny Intel Scan, więc świetnie. Czy Ishi będzie gifted? Nie. No to kogo mogę dalej? To sprawdziliśmy Rimshot może? Może. A spróbujmy.
Tam South America może się walić. Carry on, ponieważ potrzebujemy je rozesłać. Transfer. Europę wyślemy, nie, wyślemy do Afryki. Jedno do Stanów. O. I się pozbędziemy tych. O. Zawsze to będę miał trochę więcej. Przez chwilę się zastanawiałem, że nie. Czy ja się pozbyłem? Przez chwilę myślałem, że się pozbyłem złego statku. Ciebie. Ciebie też. Dobra, mam same demony. To już nie będę budował na razie więcej. Nie.
Contact detected.
O. Mam tylko jeden dalej. Ale może się uda.
Enemy is padlocked.
UFO online.
Dawaj. Zestrzel, zestrzel, zestrzel.
Disengaging.
Nawet. Dam mu lepszą broń.
Aircraft transfer complete.
Small, small scout. Dobra. To powinno tyle zejść szybko.
We have eyes on the bandit.
Już nawet nie będę z tych korzystał. No właśnie. Send Skyranger. Yes, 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 yes. Ok. Może zamiast Bell kogoś innego dam. Myślemy Xingxiao. Make items available.
To i ty dostaniesz Carapace. Ty dostaniesz plazmę. Medkit? Nie. Flashbang. To... A nie, właściwie to możesz dostać tamto. Alloy Cannon. To nie, tu mamy to lepsze. Dobra.
Strike one.
Get ready to deploy. Our AO is within the continental United States. Our target went down.
Szybki meldzik. Powinno pójść spoko, bo to Small Scout.
Copy, Big Sky. Strike One is clear to attempt the breach.
Nic nie widać. No dobrze, to zaraz tu wyślemy już jego tam, bo to dobre miejsce. Chociaż nie może tam.
Hauling ass.
Ech.
That's what we're looking for.
Jej, meld. Statek jest gdzieś tam.
Je me dirige vers la position.
Podejdźmy jeszcze tu.
Les yeux sur la cible.
Ech. Nie jest źle, nie jest źle. My możemy podejść tutaj.
En marcha.
I będziemy ukryci. Teraz Jean pójdzie tu. Robinson sobie gdzieś tu pójdzie.
Heading to that location.
Zrobimy Overwatch. Xiao z tej strony.
Understood. Moving out.
Ach, zapomniałem rozdać Titan Armor. Nie. Nie jest jeszcze aż tak źle. W końcu dostali Particle Cannon.
Maldita sea.
A, to działa jak shotgun. Miło wiedzieć. Się uczepili? Gdzie jest Robinson? O, tutaj. Chodźcie.
Moving out.
Skoro sobie usprawniłem flamethrower. Tak.
Time to burn.
<laughs> Panika! To ty podejdź tu.
Je suis en route.
Swap.
Conteneur en notre possession.
Czy widać może kolejny? Nie, ale to nie problem. Ciebie albo ciebie. Ciebie. 17.
Élimination confirmée.
Dobi.
Bye bye.
Ci cele może najdalej dubic. Tu.
Allí voy.
To Xiao pójdzie tu.
Good copy. Moving on target.
I Jean się teraz powinien trzymać bardziej z tyłu. Tu nie można, bo się pali.
Roger that.
Może Mimic Beacon rzucę? Nie taki zły pomysł. Jestem całkiem dobrze ukryty. Ale najpierw
Running.
tu poproszę. Czysto. Dobiegnij na tu.
Enseguida.
O, coś tam jest. Co jest? Sectoid Commander. Dobra.
Moving to position.
Overwatch. Rzuć Mimic Beacon tu. I robimy Overwatch. A przeładuj.
C'est bon.
Skoro jeden strzał ci tyle zajął. Dalej nic. Skandal. To niech Ishi coś przestrzeli. O, come on. No, gdzie? A squad side gdzie? Już naprawdę. Ty się nie możesz ruszyć. Bardzo słabe procenty. A czy dałoby się? Nie dałoby się. To Overwatch.
J'y vais.
No słabo z Mimic Beacon, skoro to się nie ruszyło. O.
Maldición, he fallado el blanco.
Ile masz? O Boże. Dum, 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 dum. 1%. Bardzo źle. Zróbmy coś takiego.
Headed there now. Preparing to fire.
Załatwmy mu osłonę. 62. Ale przynajmniej się ruszy.
Réajustement du système de visée.
Overwatch. I nagle z jakiegoś powodu nie możesz strzelić. Oczywiście. Overwatch. No, to już powinien zginąć w tej chwili.
Missed. Out of the game.
Mówiłem. I jeszcze teraz tylko ty. No, tylko. Tak. Chciałbyś, co? Czy byłoby dobrze rzucić granatem? Tak myślę.
Ok, je bouge. Cible à proximité.
Seeker. Żaden problem. Rzućmy tu. I nie masz ochrony. Jak na 57%.
No rounds. Hostile neutralized.
Przeładuj. To, że on pójdzie trochę bliżej. Teraz Ishi powinien się pójść i rozejrzeć za Meldem, który pewnie jest gdzieś tutaj.
10-4.
Wciąż nic. Ty siedź na miejscu.
Necesito nueva cobertura.
Oj, no.
Damn it.
Czyżby próbowany był być atak?
They're trying to flank us.
Co się tam dzieje? Kamera. Kamera mi nie mówi, co się dzieje. O, Meld jest tam, dobra. Gdzie by mi się najdalej udało dobiec? Tutaj.
Recibido, señor.
Ach, bo ci mnie widzieli.
Detectada mercancía.
Nie jest jakoś źle.
I'm about to start keeping score.
I double tap.
Kill confirmed.
Problem z głowy.
Commander, the operation was a success.
O! Fantastycznie. Plus 20 meldu. Jeszcze chyba tylko 60. Muldy na 5 dni, to nie problem. Hangar. Coś zbudowany. Demon 2 był... Aha, tutaj. Przecież doleciał w sensie, okej. Okay. Nie mogę edit layout, okej. Nie mogę. Jak nie mogę? Czy coś jeszcze chciałem? Który jest dzień? 14. No to zrobimy Intel Scan.
Intel scan complete.
U!
Exalt cell location confirmed.
Aż dwie. Do Brazylii kogoś wyślemy. Ciebie.
Covert operative deployed to
Leć.
We've been at it for days now.
protect Exalt cell in.
Teraz zobaczymy, czy jest gifted. Nie. No na to, że cele zaczyna być bardzo wyjątkowa. Wyślemy Kirsten Bell, wyślemy... Was wyślemy. O. No tak, tamtych, co dostałem po ostatniej misji w Progeny, to na pewno będzie.
Contact detected.
Wątpię, żeby zestrzelił. Ale spróbujmy dalej.
Bangs out.
Wszystko.
Satellite target.
Tragedia.
We lost the bubble.
O, już szybko. Launch.
We are confident that you will handle this matter with discretion.
A, tytany. Ty na koniec, bo i tak jesteś zawsze z tyłu. Ty dostaniesz tytan. I Rymsza dostanie tytan. Dostaniesz plasma rifle. No i jeżeli został tytan. Został. No. Dobra, wysyłamy.
Dropship has arrived.
We have a lead regarding an Exalt cell operating in Brazil. We'll need to ensure our operative's safety in order to secure the necessary data.
A, kolejna ta sama misja.
One of our covert operatives was nearly successful in hacking a series of Exalt comm relays when enemy forces moved into the area. If we're going to have any chance of recovering that data, we'll need Strike One to provide protection while the operative finishes hacking the remaining arrays. If we lose the operative, we won't be able to recover the intel. Objective updated.
Zawsze mówi oczywiste rzeczy.